Siema, siemano widzowie, to kolejny film z naszej serii.
Siemka widzowie, witam.
Przepraszamy, że nie było wczoraj filmu, no ale Karolina nie miała czasu też go nagrać. Dlatego pojawił się dzisiaj. Przepraszam serdecznie widzowie. Błagam, wybaczcie nam, błagam.
Dobra. Krystian, ty się idź ogarnij, bo ja będę robić śniadanie.
No to ja idę spać. Dobranoc.
Dobranoc.
Jak śniadanie jest? Jest dwunasta w nocy.
No wiem, ale ja zawsze wstaję o tej porze. <coughs> Hmm, co zrobić na śniadanie?
Wiesz, ja nie mam współlokatora.
Przecież ci dałam.
Nie, bo nie mam slip.
No to chodź. Hmm.
Zobaczę, czy mogę odbiorć. No nie mogę, daj.
Już, poczekaj. Muszę tylko coś zrobić na szybko.
Się przyda. Widzowie. A, a po, powiem wam, że za niedługo we, we wtorek albo środę, no nie wiem, może w następny weekend, może już nawet w piątek, ek, może nie w następny weekend, tylko możliwe, że w czwartek albo poniedziałek pojawi się film z tej serii też na moim kanale. A akurat wtedy dlatego, że wtedy mi się głos nie wyłączy, widzowie, bo mam jakiś tam komputer, wystarczy tylko klawiaturę i myszkę dokupić, kabel do monitora i, i będzie wszystko działało jak ulał. I będę mógł, i będę mógł tam gadać z Karoliną, bo Messenger jakiś Simsy jeszcze tam wejdą.
Dobra, ja idę się przebrać.
No i jakiś YouTube'ek.
Ja sobie tu.
Ale program do nagrywania, ten, na którym ja nagrywam, na stówę nie wejdzie. Nawet nie wiem, czy będę miał to samo konto, czy będę musiał robić drugie konto na tym, na YouTube. I chyba tak będzie. Chyba, chyba zrobię, zrobię tak.
A ty dalej śpisz?
Dobra, widzowie. Koniec zbędnego gadania. Robimy tą serię.
Jest niedziela. Ja się dzisiaj ubiorę w coś luźnego.
A i widzowie, zostawcie na kanale Karoliny i moim suba, lajka, bo to nas motywuje do nagrywania coraz, ale to coraz lepszych filmów. Dlatego na moim kanale też możecie subka strzelić.
W ogóle jest...
Będzie mi naprawdę miło, bardzo miło.
Ogólnie ca jest brzydka pogoda na dworze w ogóle. Przez ten cały tydzień.
Ale, ale w sumie Karolina, jak będę miał drugie konto na YouTube, to będzie dobrze, bo będę mógł se strzelić na kompie subka i będę miał sto pięćdziesiąt dwa suby.
Hehe. Idę umyć ręce.
Bo, se, bo sobie subka strzelę.
No i tak wygląda. W ogóle włączymy sobie dzisiaj jakiś film. Ale ja coś porobię na komentarzu.
Bo nie wiem, ten mój komputer R, co mam, na pewno ma mniej gigabajtów niż mój telefon. Nie wiem, jakieś cztery gigabajty pamięci.
Dobra.
Boże, nie gigabajty, tylko jak to jest? Poczekajcie. A no gigabajty, to jakieś pięć sześć gigabajtów.
Okej, dam Krystianowi jego ulubiony ten napój.
Minecraft mi ledwo tam wejdzie, ale Simsy y, trójka, myślę, że Simsy trzy jakąś wejdą, których nawet widzowie pobierać nie będę, bo ja Simsy w domu i czwórkę i trójkę mam w płycie, więc, więc będę mógł se pobrać Stumble Guysa.
Jest świtek, ale ja sobie pojadę na przejażdżkę.
Ja też. A widzowie, jeszcze auta nie zrobiłem. No, zbanuj tą osobę, co ma... Zbanuj tą osobę, co jest przed domem, Karolina.
Nie mogę jej zbanować. A nie mogę, mogę, dobra. Okej, już jest.
Banicja.
Tak, i ja jadę na przejażdżkę. Nie wiem, gdzie jeszcze sobie pojadę. A właśnie, do biblioteki.
A nie chcesz autem naszym jechać?
Nie, ja pojadę sobie moją deską. Ja pojadę sobie do biblioteki, yy, od...
No bo Karolina ma widzowie premkę.
poczytać sobie książki.
Ja niestety nie mam tyle pieniędzy, żeby se Robuxy kupić.
Nie.
No jedyne mnie na te osiemdziesiąt Robuxów za sześć złotych było stać, żeby se kupić jakiś Game Pass zmieniania kolorów, przyspieszania prędkości do siedemdziesięciu i w sumie ja, ja ogólnie jestem na lotnisku.
To jest. Ja jestem e, w bibliotece tak jak co niedzielę.
Ja wylatuję. Pa, pa!
A gdzie ty lecisz?
Nie wiem, do Berry Avenue albo do Wojanowic lub Palionowa. A tak serio, to bo się domyślisz, gdzie ja lecę po godzinie odlotu. W ogóle o tej godzinie jest samolot? Muszę sprawdzić. Ja, bo mnie ogólnie jeszcze w samolocie nie ma, widzowie.
Jak co niedzielę jadę do sklepu i posprzątam sklep. Znaczy nie sklep, tylko naszą restaurację.
Jest. Lecę, wiesz gdzie?
Gdzie?
Na taki locik, gdzie samolocik trzy razy Brookhaven okrąża. Jest bardzo tani. Gdyż dwadzieścia, dziesięć złotych ulgowy, dwadzieścia normalny.
Po naszym ostatnim razie trochę się nabrudziło, więc trzeba posprzątać.
A i widzowie, przepraszam, że mnie pod koniec filmu nie było na tym filmie, ale no niestety by mi się telefon rozładował.
No właśnie.
W tym momencie, w tym momencie, gdy wyłączyłem się, to miałem jeden procent baterii w telefonie, a byłem w toalecie, więc nie mia- a tam nie mam gniazdka, żeby go odłączyć.
No niestety.
Dobra, już, już wróciłam na Brookhaven. Można skakać z tego samolotu spadochronem. Ja oczywiście tak sobie zrobię.
Tu jeszcze łazienkę. No i to wszystko.
Auć, troszkę bolało, ale to mały ból. Pojadę się do mojej roboty, do Maka, bo mam go o, zaraz obok. W sumie każdy nasz widz zna to Brookhaven.
No to prawda. Ja jedę na siłownię.
A i, i spotkajmy się, Karolina, pod, pod sklepem.
No to...
A właściwie pod, pod Apple Store'em, czyli pod tym sklepem z elektroniką.
Okej. Kurczę, czerwone światło mogę pojechać. Hmm, hmm, hmm. Włączę muzykę.
To ty jesteś na tym skrzyżowaniu?
Jestem blisko, ba- jestem koło motelu i już jestem koło banku. Widzę cię.
Ja ciebie też.
Hej.
No to uwaga, wejdźmy, bo mam dwie atrakcje. Pierwsza to idziemy, a właściwie trzy, to idziemy kupić nowy telefon do Starbucksa, coś wziąć na wynos, bo mamy zarezerwowany rejs statkiem.
O. <clears throat>
Ja se wybieram iPhone'a czternaście, bo miałem jedenastkę, to ma teraz zabiorę czternaście Pro Max.
Hmm.
Dlatego chodź.
Idę.
Coś na drogę, bo to będzie długa podróż naokoło Brookhaven.
Czekaj, wyciągnę ka- kartę. Co ty chcesz? Hmm.
Ja już se wziąłem.
Ja wezmę kanapkę i kawę.
Ale musimy tam najpierw dojechać.
O dobra, to czekaj, tylko zapłacę.
Wyruszamy o, wyruszamy o dwunastej. Ej, wyruszamy o dwunastej, a będziemy o piętnastej. Więc muszę się pośpieszyć. Bo o dwunastej wyruszamy.
Tylko nie przesadzaj z prędkością.
Siedemdziesiątkę mam.
No okej.
I to jest moja maksymalna. W sumie jesteśmy tu trochę za wcześnie.
No to prawda.
A i widzowie, napiszcie, kto jest z Kłodzka, bo ja, bo ja współczuję tym, co mieszkają w Kłodzku. Zalało Kłoc-, w Kłodzku ulicę Grunwaldzką i Osobowice we Wrocławiu.
Gdzie ty jest? A lecisz, dobra. Tam, okej, ja się przybiorę tutaj w jakiś film.
Bo tu maksymalnie, bo tu może nastawiać łódki. Ja stawię taką najlepszą, co mam odblokowaną.
Dobra, w sumie. Okej, lecę do ciebie. O ja.
A co najlepsze, sami sobie ją możemy poprowadzić.
Wolno od pracy, to jest to.
No. Ja lecę na sam koniec Brookhaven, który się już tu zbliża, widzę go.
To jest koniec bruk. Brok. Ty. To ile to się jeszcze... Dobra, już jesteś. Dalej już nie można.
No to leć. Ym...
Dlatego ja zawracam.
Puszczam blok.
Tutaj też mogę mieć siedemdziesiątkę, to ja będę miał. O piętnastej kończymy rejs.
No to jeszcze dużo czasu.
Zdążymy naokoło se popłynąć.
No.
Drogi śledzie! To jest na tym filmie widzowie mega cringe.
Mhm, to ja sobie coś obejrzę.
Oglądaj trasę, nie.
<laughs>
A, ty konfigurujesz telefon. Jaki wzięłaś? Wzięłaś iPhone'a czternaście E Pro?
Tak.
Maxa?
No.
Czyli, na, czyli Max, czyli mamy ten sam model. Nie no, nie zdążymy naokoło Brookhaven.
No to zawróć już może.
To jest... Nie no.
No Krystian, mamy o piętnastej koniec.
Po prostu... Ale już się nie opłaca zawracać.
Opłaca się. Hmm. O, fajne jakieś aplikacje. Nie wiem, czy na tych telefonach. Jezu. Ale dobra, pooglądam se widoki. Jakaś plaża, a inaczej jakaś wyspa. Tam jest stajnia.
No, a jeśli chcesz, to na jakąś możemy się przeprowadzić.
Nie no, Krystian, my mieszkamy w Brookhaven.
Nie chcesz?
Nie.
Tam na końcu, na tej końcowej można kupić dom. Podpłynę tam nawet, bo mamy troszkę za dużo czasu.
No to se podpłyń. Ja tu oglądam. W ogóle tu jest, Krystian, jakieś miejsce dla wolne.
Gdzie?
No tam, za nami. Ty prowadzisz, a tego nawet nie zauważyłeś.
A, bo, bo my chyba tutaj kończyli.
Dojechaliśmy.
Uważaj, żeby nie uderzyć. A.
Chcesz tu mieszkać?
Nie no, Krystian, ja tu nie chcę mieszkać. My mamy już dom.
Widzowie, pięćset like pod tym filmem i, i kupujemy to na Brookhaven.
Jak chcesz, to możemy tu być na wakacje.
Nie.
No nie, Krystian, nie będziemy mieszkać na środku wyspy.
Dlatego dobijcie pięćset like, to ja tam popłynę i kupię.
Nie do... Ja tam nie będę mieszkać, nie ma opcji.
Czemu?
Krystian, już się, się kończył nasz czas. I już ominąłeś to miejsce.
No, a to my przypa... Ale my skończyliśmy tra- trasę tutaj.
No wiem.
Zaczęliśmy. Koniec trasy, wysiadamy.
Ech, ja się przebiorę.
Ja biorę samochód.
W moim czarną... Moim czarną... Mój czarny strój, bo nie wiem.
Samochód bierz!
Idę. No Krystian, poczekaj.
Jadę bez ciebie.
Ej!
Nie no, żartuję, wsiadaj.
Jestem. Krystian, czemu ty jedziesz przez gąszcza trawy? To jest jakiś opuszczony dom.
Bo mi się tak... Wrócimy sobie autostradą.
Tylko nie szalej, proszę cię. Przystanek autobusowy.
Siedemdziesiątka, myślę git, okej.
No na autostradzie tyle można. <clears throat> No Krystian, nie uderzaj w te boki, bo zaraz przesadzisz. Oki. Pyk.
Dobra!
No Krystian, co ty robisz?
Otwieraj to.
Co ty robisz? Tak jak wczoraj.
Z buta tu wjeżdżam.
No już wystarczy, już, już, już. Popisa- już się popisałeś. Bo za chwilę nas zabijesz.
Chętnie, ciebie chętnie.
To się...
Nie no, widzowie, żarty, nigdy tak dziewczynie nie mówcie. Ani nikomu.
Okej. W ogóle... Mm, co zrobić na kolację?
Tylko mi wolno.
Jest siedemnasta.
Tylko mi wolno, bo ja lubię sobie żartować.
Wyprowadzam. A, dobra. Miałem coś widzom powiedzieć. Widzowie, to nie będzie tak jak u Dempeja, że jakieś brutalne, e? Czy no po prostu kłótliwe, wiele złych rzeczy, tylko u nas to będzie miłe. No jedna teraz rzecz, że się wyprowadzam, jest niemiła. Do widzenia.
<sighs>
Ale widzowie, spoko, kupuję mieszkanie obok, minus tysiąc złotych. Dzisiaj wydałem łącznie siedem tysięcy.
Wykończy mnie ten człowiek.
Jak i chciałabyś mi, Karolina, żebym mieszkał w jakim domu?
Nie wiem, to ty se się wyprowadziłeś.
Gamingowym?
Ja bym nie po...
Gamingowym.
O Jezus Maria.
Bardzo często ten dom mam. A już nie mogę zmienić, bo mam host timer.
Ja idę się wykąpać.
Dobra, widzowie, ja, ja idę spać bez Karoliny. Mojej perspektywy wy, widzowie, nie widzicie niestety.
Jezus.
Ale spokojnie, widzowie, bo gdy u, u mnie na kanale się będą pojawiały z Karoliną filmy, to będziecie widzieli moją perspektywę.
Ja idę się kąpać.
Okej.
I jeść.
A jutro robotka czeka. Dobra, widzowie, teraz jest noc, to z wami pogadam. Dlatego ja tu mówię po prostu. Będą u mnie z tej serii też filmy. Nie tylko z tej, bo będę kontynuować serię Minecraft Butelka. Starzy moi widzowie to pamiętają te piękne czasy.
No.
Karolina też pamięta na pewno
Pamiętam.
Minecraft butelkę. To Będziemy to kontynuowali, widzowie. Może jeszcze, może jeszcze ze Stumble Guysa na komputerze się pojawi film.
Ja idę spać.
Karolina się dowie, a może nawet ze Simsów coś się pojawi.
Dobra, Krystian, bo film trwa już dwa, dwadzieścia jeden minut, więc kończymy film, więc ty się pożegnaj.
Widzowie, Karolina, chciałabyś u mnie na kanale zobaczyć Simsy?
Pożeg... Krystian, żegnamy się.
Dobra, elo widzowie, czym się znowu?
Pa!